Gra załadowana po raz kolejny, moja budowla wygląda na coraz większą. No i cóż, znalazłem miejsce, gdzie powinna znajdować się ta ściana. Jest to oczywiście tam. Jakimś cudem minęliśmy ścianę tam i jej po prostu nie zbudowaliśmy. Nie wiem, jakim cudem ta ściana, która powinna być tam, zbudowała się tam. No ale okej, nie będę się kłócił, poprawimy to od razu. Więc zacznę od wybudowania tutaj jakiegoś rodzaju platformy. Będę chciał to zrobić w miarę prosto, standardowo. Wydaje mi się, że tak. Następnie ustawię sobie ją gdzieś tutaj. Coś takiego powinno być ok. Może trochę bardziej pod kątem, coś takiego. Następnie platformę na niej. Jeszcze jedną. Zbudujemy sobie dwie dolne. Wejdziemy na górę. Jeżeli tylko będę w stanie się tam wspiąć. I wybudujemy sobie brakującą ścianę, o której mówiłem. Więc wybudujemy ścianę tutaj. No i cóż, błąd naprawiony praktycznie od razu, nie ma problemu. W tym momencie wydaje mi się, że zbuduję sobie jakieś schody tutaj, żeby w końcu jak człowiek wchodzić w tam, a nie wspinać się po ścianie. Więc zaczniemy od postawienia platformy w tym miejscu, gdzie ja jestem. Wydaje mi się, że tutaj będzie ok. W tym momencie sprawdzę sobie, czy schody... No nie, schody idą w złym kierunku. Więc w tym momencie zbudujemy tą platformę, następnie postawimy następną obróconą o sto osiemdziesiąt stopni. Właśnie tak. Następnie zbudujemy kolejną platformę na niej. A następnie zbudujemy schody tutaj. Wydaje mi się, że w tym momencie mogę od razu zbudować cały zestaw. Wyłączam tryb kreatywny. Zbudujemy kolejną platformę. O cholera, kolejna platforma się zbagowała niestety. Więc będę musiał ją, powiedzmy, wybudować gdzieś tutaj. Następnie przyczepić do niej jedną, żeby odbagować platformę. Postawić następną tutaj. A następnie tutaj zestaw schodów i po prostu wybudować całość. Wyłączamy tryb kreatywny po raz kolejny. No i dobra, standardowo nie są to najlepsze schody na świecie, ale da się wejść na górę, nie muszę się wspinać. Wydaje mi się, że w tym momencie zrobię coś podobnego z przodu, jednak z przodu chciałbym wybudować sobie jakiegoś rodzaju balkon bądź werandę. Więc weźmiemy sobie platformę, oczywiście standardowo, bug. Wybudujemy ją tam, gdzie nikt jej nie widzi. Ewentualnie wejdziemy tutaj.
Następnie zrobimy coś takiego. W tym momencie ona jest niewidoczna. Możemy zejść na dół i zacząć budowę naszej werandy. Wydaje mi się, że będę chciał zacząć od środka, czyli gdzieś tutaj. Ustawię ją w miarę prosto. Czyli tylko będę w stanie. Okej, tak jest w miarę okej. Następnie po prostu rozszerzę ją w tą stronę. Nie jestem do końca pewien, czy chcę iść do samego końca. Chociaż z drugiej strony dlaczego nie? Wydaje mi się, że tak jest w miarę okej i w miarę prosto. Kolejne dwie tutaj. Bądź przynajmniej jedna. Nie, wydaje mi się, że zrobimy sobie dwie, żeby już było to na całą szerokość naszego budynku. W taki sposób. Wydaje mi się, że możemy je od razu wybudować, ponieważ raczej nie będę nic do nich snapował. Następnie wybudujemy chyba jeszcze jeden rząd, a następnie jakiegoś rodzaju schody na środku. Na szczęście nic mi się tutaj nie zbagowało, więc jestem w stanie zbudować dalej. Coś takiego. No i do końca chciałem jeść zatrute jagody. Wydaje mi się, że tutaj budując zjem następne. Okej. Ona mi się od razu zbudowała. Zapomniałem wyłączyć trybu kreatywnego, jednak tak jak mówiłem, nie jest to żaden problem, ponieważ nie będziemy ich raczej z niczym snapować. Więc zrobimy coś takiego. Wybudujemy też te dwie. I w tym momencie wybudujemy jakiegoś rodzaju schody, żeby móc wejść do naszego domu jak człowiek. Gdybym tylko jeszcze widział schody. Coś takiego. No i dobra, jest w miarę ok. Ja wyłączę sobie tryb kreatywny na wszelki wypadek, żeby przypadkiem nie zbudować którejś z tych ścian. Co moglibyśmy zrobić dalej? Wydaje mi się, że w tym momencie ja się zapiszę. Przed zapisem oczywiście zbuduję tą platformę i zastanowimy się, co zrobić z górą naszego budynku. Okej, gra zapisana oraz załadowana po raz kolejny. Wygląda na to, że zapisy oraz załadowania gry naprawdę trwają coraz dłużej i jest to związane w jakiś sposób z ilością przedmiotów zbudowanych w tej chwili na mapie. Spotykamy się w trochę nietypowych okolicznościach, ponieważ spotykamy się w nocy. Dlaczego akurat w nocy? Ponieważ w tym momencie będę w stanie wybudować sobie jakiegoś rodzaju oświetlenie wokół mojego domu. Wybudujemy sobie prawdopodobnie dwie pochodnie tutaj i tutaj. Okej, chyba przypadkowo zjedliśmy jagody.
Włączę sobie tryb kreatywny, odpalimy sobie obie pochodnie. No i w tym momencie co teoretycznie chciałbym zrobić? Moim planem było zbudowanie kolejnego poziomu i zbudowanie jakiegoś rodzaju platform z boku, żebym mógł wejść na ten poziom. Niestety gra nie pozwoli mi tego zrobić, ponieważ wygląda na to, że nie będę w stanie snapować się do kolejnego poziomu. Jeżeli wejdziemy tutaj, gra pozwoli mi snapować się na przykład do ścian tutaj oraz tutaj. Niestety nie mogę snapować się tutaj, więc w tym momencie odpada już róg. To samo dzieje się z każdym innym rogiem, to samo dzieje się na przykład ze ścianami z przodu oraz chyba jedną ścianą tam. W tym momencie jedynym rozwiązaniem byłoby zbudowanie tych ścian od zera, jednak wydaje mi się, że nie będę w stanie zbudować ich dokładnie i będzie to wyglądać co najmniej ohydnie. Więc pozostaje mi prawdopodobnie tylko jedno, jest to oczywiście wykończenie tego poziomu, jeżeli tylko gra pozwoli mi wejść na górę. Okej, jesteśmy na górze, ja sobie włączam tryb kreatywny. Teoretycznie mogę wyłączyć zapalniczkę, zbudować cały pierwszy poziom, a następnie przejdziemy do budowy czegoś innego poza moim domem. Korzystając z okazji, że mamy tutaj niekończące się zasoby oraz że nie musimy tych zasobów wnosić na samą górę, wydaje mi się, że wybuduję sobie tutaj jakiegoś rodzaju wieżę. Zmieni ona troszeczkę charakter naszego budynku, nie ukrywajmy, w tej chwili wygląda to bardziej jak domek na prerii niż jakiegoś rodzaju gród albo twierdza, więc wydaje mi się, że zacznę od budowy ściany w tym miejscu. Ustawimy ją w miarę równo. Wydaje mi się, że będę chciał sobie zbudować drzwi tutaj. Następnie zbuduję sobie cztery ściany. Okej, nie do końca o to mi chodziło. Wyłączę sobie tryb kreatywny. Zbudujmy to jeszcze raz, żebym mógł snapować ze sobą rzeczy. Okej, ściana tutaj, następnie zesnapujmy kilka rzeczy tutaj. Jeżeli tylko gra mi na to pozwoli. W tym momencie będę chciał snapować ze sobą ścianę z oknami, a następnie prawdopodobnie wybuduję jakiegoś rodzaju oświetlenie w środku, żeby wyglądało to w miarę dobrze. Wydaje mi się, że jeszcze jedna ściana tutaj. W tym momencie pełna ściana tutaj, ponieważ okno wyszłoby nam gdzieś w okolicach naszej werandy. Następnie kolejna ściana tutaj i teoretycznie zesnapujemy ze sobą ścianę w tym miejscu. Wydaje mi się, że jest ok. W tym momencie wybuduję sobie kolejny poziom. Oczywiście będę się to starał robić w miarę powoli, żeby się nie pomylić, nie wybudować sobie gdzieś dachu. Jest to oczywiście problem tylko i wyłącznie na pierwszym poziomie, ponieważ dalej gra nie pozwoli nam budować dachów, jak mieliśmy okazję zobaczyć podczas budowania poprzedniej wieży w naszej starej bazie. Ok, pierwszy poziom już prawie skończony. Właściwie to jest już do końca skończony. W tym momencie ja włączam sobie tryb kreatywny i postaram się wybudować sobie cały ten poziom.
Oczywiście staram się nie patrzeć do góry, żeby nie wybudować kolejnych ścian, żebym był w stanie je snapować ze sobą. Okej, gra wybitnie nie chce mi pozwolić wybudować tego. Nie jestem do końca pewien dlaczego. Wejdę może na górę. Zrobimy to z góry. I okej. Ten poziom został wybudowany. Ja może odsunę się trochę do tyłu, upewnię się, że mój tryb kreatywny został wyłączony. W tym momencie będę chciał sobie zbudować jakiegoś rodzaju platformę w środku. Tej platformy będziemy używać jako rusztowania do budowania naszej wieży. Oczywiście chcę ją mieć w miarę prosto, ponieważ ta platforma zostanie już niestety w środku. W tym momencie platformy oczywiście nie znikają. Wydaje mi się, że tak jest ok. Więc ja w tym momencie wskoczę do środka, jeżeli tylko gra mi na to pozwoli. Zbuduję sobie kolejną platformę tutaj, a następnie zbuduję kolejny poziom naszej wieży. Ja już mówiłem, staram się to robić w miarę powoli, w miarę dokładnie, żeby nie zbudować jakiejś ściany gdzieś, gdzie bym jej nie chciał, na przykład na ziemi w tym momencie. Ok, i jeszcze jedna tutaj. W tym momencie spróbuję się schylić, włączyć sobie tryb kreatywny i po prostu zbudować cały ten poziom. Oczywiście jak zawsze staram się nie patrzeć do góry, żeby przypadkiem nie zbudować ściany, która znajduje się nade mną, co uniemożliwiłoby mi dalsze snapowanie. Wyłączam tryb kreatywny. No i cóż, zbudujmy sobie kilka kolejnych platform, prawdopodobnie dwie. Staram się testować najpierw, czy te platformy wybudują się w dobrym miejscu. Zbudujmy więc kolejny poziom. Jak na razie mamy trzy poziomy. Wydaje mi się, że docelowo chciałbym zbudować przynajmniej sześć tych poziomów. Ok, kolejny poziom zbudowany, więc powtarzamy dokładnie samą czynność, którą zrobiliśmy ostatnio. Włączamy tryb kreatywny. Powoli obracam się, budując cały poziom. Gra wybitnie nie chce zbudować mi tych ścian. No dobra, w końcu wyłączam tryb kreatywny, patrzę do góry, no i cóż, budujemy kolejny poziom. W tym momencie jest to już piąty poziom. Mamy cztery zbudowane. No i wracamy do kolejnych ścian. Tak jak mówiłem, prawdopodobnie sześć poziomów będzie tutaj wystarczająco. Jak na razie wydaje mi się, że wieża raczej się nam nie rozchodzi na boki, jak to miało miejsce w poprzednich wieżach. Wygląda to w miarę ok. Wracamy do tego, co robiliśmy poprzednio. Ja w tym momencie nie chcę zbudować sobie platformy, na której stoję, ponieważ nie byłbym w stanie spinać się wyżej. Postaram się to zrobić w miarę powoli i dokładnie.
Ok, za każdym razem jest problem z budowaniem tej strony, ale udało się. Wyłączam tryb kreatywny. Mamy zbudowane raz, dwa, trzy, cztery, pięć poziomów. Wydaje mi się, że zbuduję jeszcze jeden. Wydaje mi się, że w tym momencie będzie to ostatni poziom, jaki zbuduję, jeżeli tylko gra pozwoli mi zesnapować ze sobą ściany. Nie jestem do końca pewien, czy chcę budować wyżej, ponieważ w tym momencie prawdopodobnie i tak nie będzie widać światła, które chcę ułożyć na dole, na samej górze, więc będzie to wyglądało trochę łyso. Ewentualnie mogę dobudować, dlaczego nie, może jeszcze jeden poziom. Zbudujmy może jeszcze jedną platformę. I w tym momencie prawdopodobnie zostaniemy na siedmiu poziomach. Ok, w tym momencie przełączam się na tryb kreatywny. Buduję wszystko, co znajduje się w mojej okolicy. Włączając w to prawdopodobnie ściany, które znajdują się tutaj, jeżeli będę w stanie. Oraz platformy, które znajdują się pode mną. Ok, gra nie do końca chce mi pozwolić zbudować te ściany. Muszę się to troszeczkę poruszać. Znaleźć odpowiedni punkt. No i okej, niestety zaczęliśmy spadać, więc ja w moim locie koszącym postaram się zbudować wszystkie platformy i w tym momencie prawdopodobnie wyłączę sobie tryb kreatywny. Wyjdziemy na zewnątrz. Wydaje mi się, że wieża jest wystarczająco wysoka. Ja w tym momencie zapiszę sobie grę, żeby nie stracić całego tego progresu, który zrobiliśmy, i wracam do was za chwilę. Ok, progres zapisany. Wydaje mi się, że w tym momencie dodamy sobie kilka małych akcentów do naszej budowli. Przede wszystkim chcemy pokazać kanibalom, kto tutaj rządzi, więc prawdopodobnie dorzucimy sobie effigy w tym miejscu. Oczywiście chcę zbudować duże effigy, bo dlaczego nie? Wydaje mi się, że w tą stronę będzie wręcz idealnie. Następnie od razu je zbudujemy. Pojawia się effigy. Zrobimy dokładnie takie samo symetrycznie po drugiej stronie. Kolejne effigy tutaj i od razu je budujemy. Dodatkowo wydaje mi się, że dodam sobie trochę oświetlenia w środku wieży. Jak powiedziałem, chciałbym być w stanie oświetlać tą wieżę, żeby wyglądała ona trochę lepiej w nocy. Więc wydaje mi się, że wrzucę sobie kilka pochodni do środka, które teoretycznie będę w stanie odpalać z zewnątrz.
W tym momencie nie będę musiał wchodzić do środka wieży i próbować ich odpalać tam, paląc się teoretycznie. Będę je w stanie odpalać z zewnątrz, więc może jeszcze jeden tutaj. Ewentualnie jeszcze jeden obok tego. W tym momencie mamy praktycznie dwa na okno, może jeszcze jeden tutaj. Im więcej światła, tym teoretycznie lepiej. Ja włączam tryb kreatywny. Zbudujmy wszystkie te pochodnie. Gra nie do końca chce mi zawsze budować w tym momencie. Nie wiem, czy jest to związane z ilością budynków na mapie, czy tym, że są one blisko siebie. Ja może spróbuję wejść do środka. Okej, dobra. Ostatnia pochodnia zbudowana. Wydaje mi się, że żeby dokończyć moją wyspę, w tym momencie zbuduję sobie jakiegoś rodzaju palisadę wokoło wyspy, która będzie prawdopodobnie biegła linią brzegu, czyli linią wody tutaj. Wydaje mi się, że zrobię coś takiego. Fakt, że palisada będzie troszeczkę pod kątem, ponieważ wyspa jest oczywiście pod kątem, doda jej prawdopodobnie jeszcze lepszego efektu. Wydaje mi się, że nie będę chciał was zanudzać budowaniem tego, ponieważ patrząc na rozmiar naszej wyspy, potrwa to wieki. Wydaje mi się, że w tym momencie wybuduję sobie całą tą palisadę, następnie zapiszę grę i spotkamy się, oglądając już finalny efekt naszej budowy. Okej, jak widzicie, budowa naszego budynku oraz palisady została ukończona. Tak wygląda on w dzień, a tak wygląda on w nocy. Trzeba powiedzieć jedno, nasz budynek jest w tym momencie istnym mordercą, jeżeli chodzi o ilość klatek na sekundę. W miejscach, gdzie normalnie gra pokazuje w okolicach pięćdziesięciu do sześćdziesięciu klatek, w tym momencie pokazuje w okolicach dwudziestu pięciu. Podejdźmy więc do wieży. Wydaje mi się, że jestem umiarkowanie zadowolony, jeżeli chodzi o wieżę, którą zbudowaliśmy. Jest ona w miarę prosta, nie rozchodzi się ona na górze, jak ma to miejsce w wieżach, które zbudowaliśmy obok naszej bramy. Jestem więc naprawdę zadowolony z efektu, który otrzymaliśmy na wieży. Nie do końca jestem zadowolony z efektu domku na prerii, który wybudowaliśmy. Tak jak mówiłem poprzednio, chciałem tutaj wybudować coś naprawdę wielkiego, chciałem zrobić przynajmniej dwa lub trzy piętra. W tym momencie mamy niestety tylko parter oraz jakiegoś rodzaju półpiętro. Niestety, tak jak widzieliście, gra nie do końca pozwoliła mi na zbudowanie tego, czego tak naprawdę bym chciał. Muszę być zadowolony z efektu, który udało mi się otrzymać. Na zakończenie malutkie ogłoszenie oraz ogromne podziękowania. Po pierwsze, dzięki wam wielkie, ponieważ ostatnimi czasy na moim kanale strzeliło mi pięćset widzów. W tym miejscu chciałem wam bardzo podziękować za to, że jesteście, że oglądacie, że lajkujecie, że komentujecie, bierzecie udział w życiu kanału. W tym momencie malutkie ogłoszenie. Z okazji tych pięciuset widzów wydaje mi się, że zrobimy sobie mały konkurs dotyczący The Forest.
Co musicie zrobić, żeby wziąć udział w konkursie? Dokładnie i totalnie nic. Przed opublikowaniem tego filmu ja skopiowałem sobie wszystkie wasze komentarze, które pozostawiliście pod moimi filmami z The Forest, od właściwie odcinka numer jeden do odcinka, który opublikowaliśmy ostatnio. Spośród tych komentarzy wylosujemy sobie jeden, którego autor otrzyma klucz do The Forest. Dlaczego będę losował komentarze, a nie na przykład autorów? Losuję komentarze, ponieważ w tym momencie autorzy większej ilości komentarzy mają większe szanse na wygranie w konkursie. Chcę tutaj promować ludzi, którzy bardziej udzielają się pod filmami, więcej komentują. Z oczywistych przyczyn komentarze pozostawione pod tym filmem nie będą brały udziału w konkursie. Oczywiste jest też to, że prawdopodobnie z konkursu wykluczę moje własne komentarze, ja już grę mam. W najbliższych dniach postaram się nagrać jakiegoś rodzaju film, w którym przeprowadzam losowanie. W tym właśnie filmie zostanie ogłoszony zwycięzca. W tym momencie zwycięzca będzie miał jakiś czas na skontaktowanie się ze mną. Jeżeli w kilka dni po opublikowaniu tego filmu zwycięzca nie skontaktuje się ze mną, założę, że nie jest on już moim widzem, zniknął z kanału, nie jest zainteresowany grą i po prostu wylosujemy sobie kogoś innego. Na zakończenie ostatni raz dziękuję wam bardzo za to, że jesteście. No i cóż, tradycyjnie, dzięki wielkie za uwagę, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!